Witam wszystkich bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem JokeRq, to jest kolejny odcinek z kariery Real Betis. No i tak, tutaj widziałem, że dostałem ofertę transferową od Bayeru za Tello, ale odrzucę tą ofertę, ponieważ no, okienko skończyło się niedawno, w poprzednim odcinku bodajże, więc na razie Tello będzie moim zmiennikiem. A czy go sprzedam, to się okaże dopiero pod koniec sezonu. Kolejną ofertę dostałem za Camarasa, już którąś z kolei. Ja nie wiem, teraz dostaję tyle ofert po zamknięciu okienka. Jak było okienko, nie było żadnej oferty. Teraz zamknęło się okienko, jeb, 100 ofert. Jeszcze za tych samych gości. No nie, no, jego też nie sprzedam na razie. Ale tego Carvalho na razie też nikogo nie będę teraz sprzedawał w ostatnim czasie. Mogę kogoś sprzedać dopiero pod koniec sezonu. Teraz na razie będą oni moimi zmiennikami. Nie myślę o ich sprzedaży, bo już kupiłem obrońcę, którego chciałem kupić, czyli Fatiego Juniora. Także jest spoko. Czeka nas mecz z Barceloną, która jest na pierwszej pozycji, więc będzie to na pewno trudny mecz, ale postaram się go wygrać, żeby jakoś przybliżyć się do tej Barcelony i jeszcze wyprzedzić Real, który właśnie nas wyprzedził. O kurde, a w ogóle my spadliśmy na czwarte miejsce. Ja myślałem, że jesteśmy drudzy, a tutaj Real nas wyprzedził. Pewnie przez to, że zremisowałem z Atletico w poprzednim odcinku, dlatego nas Real Madryt wyprzedził. No i dobra, ten mecz z Barcą jest ważny, bo fajnie byłoby go wygrać. No każdy mecz byłoby fajnie wygrać, no co ja gadam. No ale dobra, chyba nic nie będę zmieniał w składzie. Chociaż nie, zmieniłem Moreno za Tello. Tello będzie grał za Moreno. I chyba tyle, no. Raczej tak, dobra. Może jeszcze Bartra wejdzie za Mandiego, bo Bartra ostatnio mniej grał, więc teraz ma okazję się wykazać na mecz z Katalończykami, więc dobra, zacznijmy mecz. Zaczynamy spotkanie Real Betis kontra FC Barcelona. Canales, tutaj będzie podanie prostopadłe do Gomeza. Gomez może uderzyć z ostrego kąta, Ter Stegen broni. Dobre podanie do Castillejo. Ale Castillejo po raz kolejny. Castillejo po raz kolejny robi błąd, źle podaje i powiem wam, że ten Castillejo to jest mega, mega przeciętny transfer. Ja nie jestem zadowolony z tego transferu. Chyba będę musiał kogoś kupić lepszego na prawą pozycję, a Castillejo najwyżej będzie zmiennikiem. No ale to dopiero w przyszłości. Canales poda prostopadle do Castillejo.
I Castillejo może podać, czy poda? No nie podał, no mówiłem, że on jest jakiś wolny, no nie lubię nim grać, słabo mi się nim gra, tym Castillejo, więc będę musiał pomyśleć nad jakimś lepszym skrzydłowym. Gomez, Castillejo, dośrodkowanie Castillejo i będzie rzut rożny. Ostatnia sytuacja w tej połowie. Fekir na Gomeza i wybija to De Jong na out, ale sędzia nie dokończy tego spotkania, tej połowy i mamy koniec pierwszej połowy, <laughs> ale gadamy dziwnie. Koniec pierwszej połowy, wynik 0-0. Barcelona w zasadzie nie miała żadnej tej sytuacji tak naprawdę dogodnej. No ja w sumie też, może jedną miałem taką lepszą sytuację, ale też Stegen wybronił tą okazję. Dobra, zrobię pierwszą zmianę. A więc tak, wejdzie Moreno za Castillejo i Tello przesunę na prawą stronę. Dobre podanie do Fekira. Fekir. Fekir może finezyjnie. Fekir i broni Ter Stegen. Tutaj mogło to zaskoczyć bramkarza. Chociaż mogłem jeszcze bliżej podejść, bo tutaj widzę, że obrona trochę dostała wylewu, więc mogłem to bardziej, lepiej to mogłem wykorzystać, no ale trudno. Teraz dośrodkowanie Fekira na głowę Gomeza i Ter Stegen wybija, ale wciąż jest przy piłce i Dembele wybija z bramki. Oje, Coutinho, Coutinho broni Remiro. Przez mój głupi błąd w obronie mogłem stracić bramkę niepotrzebnie, a to my tutaj przeważamy w tym meczu. Dobra, lecimy z kontrą, Canales. Canales poda prostopadle, to nie tak miało być podanie, ale dobra, Fekir, Emerson. No i traci piłkę. Fekir przejmuje piłkę, to może być ostatnia akcja, ale to Busquets go trzyma niestety i koniec meczu. Remisujemy z Barceloną 0-0. Szkoda, no nie był to porywający mecz. Któryś z kolei te hity kolejek takie są bardzo rozczarowujące, bo mało który mecz był taki fajny, zacięty, ten znowu okazał się taki nudny. Jeden strzał celny po mojej stronie i jak samo jeden strzał celny po Barcelonie, z Barcelony strony, więc no nie był to dobry mecz. No ale no co, no trudno. W ogóle już mamy 28 meczów, więc tutaj zbliżamy się już powoli ku końcowi. Dosyć szybko bym powiedział, znaczy szybko, w sumie to jest chyba 10. albo 9. odcinek, już nie pamiętam. Więc... Dobra, następny mecz czeka nas Cyber i ja ten mecz sobie przesymuluję, ale zrobię małe zmiany, tak żeby troszeczkę inni pograli. Zrobiłem 3 zmiany, mianowicie za Fekira wstawiłem Camarasa, za Gomeza wstawiłem Iglesiasa i za Castillo wstawiłem Joaquina.
No i tyle. I niech sobie tam ci odpoczną, Gomez, Fekir, bo oni są moimi kluczowymi zawodnikami i oni grają w każdym meczu, więc niech sobie na ten mecz usiądą na ławce. Eibar jest na 16 pozycji, więc raczej powinni sobie z nimi dać radę, więc chyba nie powinno być jakichś tutaj komplikacji. No i koniec meczu. Wygrywamy bez większych problemów z Eibarem 2-0, więc jak najbardziej zmiany na plus. Nawet Camarasa strzelił bramkę, więc bardzo dobrze, że mu dałem zagrać. Kolejny mecz czeka nas z Realem Valladolid. I tylko sprawdzę, jakie mamy tu jeszcze mecze do rozegrania. Następny mecz jeszcze gramy z Walencją, więc z Walencją można byłoby zagrać. Więc dobra, ja z tym Realem zrobię szybką symulację. Dam pograć Camarasowi, bo ostatnio strzelił bramkę, więc jest w formie, więc może tym razem też mu się uda. I cyk, szybka symulacja i. No i mamy remis. I Iglesias nie trafił z rzutu karnego w 90. minucie. No, pogratulować no tylko. No i to jest kolejny mecz, któryś z kolejnych meczów, gdzie na szybkiej symulacji tracę punkty, więc ta szybka symulacja w ogóle nie jest opłacalna. Jest ona szybka, tak? No jak sama nazwa mówi, ale jest zdecydowanie większe prawdopodobieństwo potracenia punktów w łatwych meczach, więc no trudno się mówi. Dobra, jesteśmy na czwartej pozycji, niestety Atletico już trochę nam uciekło na 4 punkty. <clears throat> No musimy teraz, nie możemy sobie pozwolić na stratę punktów, bo no w tym sezonie walczymy o drugie miejsce. To jest maks, co możemy zrobić, bo raczej na piąte już nie spadniemy, mamy za dużą przewagę. No ale musimy teraz wszystko wygrywać, żeby dogonić Atletico i Real. Klub Sassuolo zapłacił za Bravo kwotę odstępnego, niecałe $600, czy tam euro, sorry, euro chyba. Więc no dobra, nie, są to psie pieniądze, ale zawsze coś. No i dobra, takim składem zacznę mecz. Na mecz z Walencją. Bartra wejdzie za Mandiego.
I Castillejo wejdzie za... Znaczy zejdzie za Tello. I dobra, i taki skład wyjdzie. Tu widzę, że Firpo się fajnie rozwija. Cieszy mnie to bardzo. No i dobra, zacznijmy mecz. Dobre podanie do Fekira. Fekir. Tutaj obrońca jest za wolny za niego. I dobrze Fekir wybija i do Gomeza i nie ma gola. Szkoda, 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 to mogło się udać. Ale dobra, rzut rożny. Fekir na Gomeza, o Jezu. Ale będzie strzał Camavingi i broni Cillessen. Dobre podanie do Moreno. Moreno rozpędza się na lewej stronie. Moreno, Moreno może uderzy. Moreno, Moreno broni Cillessen. To mogło się udać. I Cillessen łapie piłkę, ale tutaj było niebezpiecznie. To mogło się zakończyć bramką. Tutaj zaskoczył myślę Cillessena Moreno, uderzając przy bliskim słupku, ale Cillessen nie myli się i broni to. Koniec pierwszej połowy, wynik 0-0. No, <clears throat> tak jak z Barceloną, to my tutaj mieliśmy lepsze okazje, chociaż nie, Valencia miała jedną okazję, którą praktycznie setkę, więc można powiedzieć, że 1 do 1, jeśli chodzi tak w okazjach takich stuprocentowych. Dobre podanie do Canalesa, Canales do Gomeza i to musi być gol. Gomez, ale spalony niestety. Tello. Dośrodkowanie na Gomeza i to musi być gol. I tak jest. Gomez podwyższa, nie podwyższa, tylko obejmujemy prowadzenie od razu z pierwszej piłki, nawet nie przyjmował, tylko z pierwszej piłki uderzył po ziemi i bramkarz no nie mógł tu nic zrobić. Nie ukrywajmy tego. Od razu przymierzył, zobaczmy powtórkę. No tutaj bramkarz był bez szans. Z takiego bliska i z taką siłą to chyba nikt by tego nie obronił. Dobre podanie do Tello. Tello, biegnij Tello, Tello, możesz uderzyć, Tello, Tello i mamy 2-0. Szybkie dwa błędy Walencji, wykorzystujemy to niesamowicie i obejmujemy prowadzenie. Ja może teraz zrobię pierwszą zmianę w tym meczu, a mianowicie wejdzie może Joaquin za Moreno. Fekir do Canalesa, Canales górą, może do Fekira, tak jest. Fekir będzie sam na sam, Fekir musi to wykorzystać, Fekir i broni bramkarz, ale będzie dobitka i broni was praktycznie z linii bramkowej, no nie z linii bramkowej, ale wybija z bramki. Koniec meczu, wygrywamy z Walencją 2-0.
Jedna bramka Gomeza, druga Tello. No i jest dobrze, tak właśnie powinien ten mecz zakończyć. 8 sytuacji mieliśmy, dwie bramki, jest w porządku. Dostałem ofertę od Realu Sociedad za Ruiza i wiecie co, jestem w stanie ponegocjować, bo Ruiz jest już słaby, znaczy stary i też już nie ma oceny jakiejś nie wiadomo jakiej, więc spróbuję go może opchnąć, ale zacznę od kwoty 15 milionów, a nie chcę go sprzedawać za mniej niż 10. Następny mecz czeka nas z Levante, ja ten mecz sobie przesymuluję i może tu jakieś zmiany porobię. Może Iglesias wejdzie od pierwszej połowy, bo tu widzę, że jest rozgoryczony. No i kogo tu jeszcze mogę umieścić w sumie? Może Carvalho za Canalesa, bo Canales też trochę dużo już gra, więc niech sobie odpocznie. No i dobra, no i Bartra za Mandiego. No i dobra, i taki skład wyjdzie. Mam nadzieję, że nie powinno być tutaj problemów z Levante. Koniec meczu. Wygrywamy z Levante 1-0, ale był to słaby mecz w naszym wykonaniu. Tutaj Levante miało nawet więcej strzałów od nas. I dopiero w 89 minucie Fekir strzelił gola, więc no mało brakowało, a znowu byśmy stracili punkty niepotrzebnie. Ale na szczęście udało się w końcówce, no i jest komplet. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Tutaj widzę, że już Real sezon powoli dobiega końca. Mamy już 32. kolejkę. Zostały nam 6 meczów nam do końca zostało, do końca sezonu. Więc dosyć szybko powiedziałbym, dosyć szybko. Myślałem, że troszeczkę dłużej mi to zajmie, ale to pewnie też dlatego, że odpadłem od razu w pucharze. Więc jakby doszły mecze pucharowe, to pewnie byłoby więcej meczów, więcej odcinków z tego. A tak to już szybko się kończy sezon i jeszcze nie wiem, czy będzie kontynuacja, czy zacznę jakiś nowy klub prowadzić. Myślałem o Ekstraklasie, żeby wrócić do Ligi Polskiej, ale do tego jeszcze będzie czas. Sprawdzam właśnie tabelę i jesteśmy na czwartej pozycji dalej i dalej mamy 4 straty punkty do Atletico. Mamy 19, 9, 4 w statystykach meczów. 20 bramek straciliśmy, czyli jesteśmy ex aequo z Barceloną i z Atletico drużyną z najlepszą obroną. Więc jak najbardziej to jest na plus.
No i dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. No i co? Trzymajcie się ciepło. Na razie.